Jak jest jasno, to nas nie widać, panowie.
Oni są niewidzialni, my jesteśmy bardzo widzialni.
Nie, my jak będziemy... Aha, teraz my jesteśmy wewnątrz. No to faktycznie, to musimy uważać. <clears throat>
No.
Piwnica z winem, widzę, że idziemy ostro. Kto ma ochotę na lampkę?
Oho.
Nit Bandit, to weź.
O Jezu, w ostatniej chwili, bo się zamyśliłem znowu.
A co taki myśliciel z siebie taki się zrobił?
Nie wiem. <laughs> Uff. To zabrzmiało. <laughs> W końcu nie u nas. <laughs>
<laughs> Rozumiem.
You need to keep the hostage secure. Fortify the room.
For, for father. Wezmę sobie...
Protection mamy.
Mamy?
Protection.
A to hostage czy ten?
Potrzebuję tutaj jakiejś zapory, żeby nie narobić wpory.
Wiesz co szaf napisał do mnie? Wiesz co szaf napisał?
Wiem.
Nie.
Do mnie, nie mogę dołączyć.
<laughs> O, bardzo niedobrze.
Down to ten seconds.
Weź mu napisz, że gramy już i ten.
Nie mogę, kładę ten.
Down to five seconds. Op four has eyes on the hostage.
No to jakby ktoś mógł, to bardzo chętnie.
<clears throat> Marcin, ja tu tutaj taką mocniejszą założę, pozwól.
Puść tam mnie. E, no kto to?
Coś dzieje. Tu jeszcze potrzebujemy zapory. Marcin, ja tu chciałem zamknąć w zasadzie, wiesz, że jak wyważą, to się zdziwią.
Ale jest jeszcze gdzieś tu dron. Mnie wykrywa.
No mnie, mnie także.
Mam tam na stówkę. O, mamy platy.
Zam- to zamykam, poczekaj. Ale lipa jest, bo tutaj nie, nie mamy zabezpieczeń, żeby to zabezpieczyć?
Ja już nie mam.
No coś mnie wykrywa.
A nikt nie wziął miuta? A nie, bo on wziął smoka.
Wiedzą, gdzie jesteśmy.
No.
Jest dziewiąta, w pół do dziesiątej.
Góra. E?
Nie, nie góra.
Nie góra. Drzwi.
Skrajnie po lewej chyba.
Grubo poszło. Kobitka się ścikała.
Nie mówi się zsikała, mówi się zesikała.
No ona się ścikała.
Nie.
Coś kładą, coś kładą grubego.
No słyszałem.
Palą.
<clears throat>
Yy...
Ale mnie wyciągnął.
Ktoś wie, że ja jestem tu, gdzie jestem.
Coś tu kurde się pali koło mnie. <clears throat>
Ktoś gra tym kapitajło.
Nie żyje. Jak on mnie... Ciekawe, czy, czy mi było widać.
Kurwy syny, pajace.
Czekajcie, chcę zobaczyć, czy mi było widać. Jo, było, było mi widać, było mi widać.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Hmm, ciekawe.
Na ostro weszli, nie powiem, że nie.
A czemu nas się wychylał? Może miał plan jakiś.
O, właśnie widać było.
Dobry.
O.
<clears throat>
No, Dominik, weź Thatchera.
Dobra, dobra.
O kurde, kto potrafi przeczytać, co on napisał?
<clears throat> Chuj wie.
Need to find the hostage.
Myślisz, że tak napisał?
Yy,
Nie.
stek, yy, świeżo wysmaż... dobrze wysmażony, wołowina.
<laughs>
To na końcu to było wołowina, czy średnio wysmażony?
To na dole. Tylko pytanie, gdzie na dole? Kurwa. Nie ma ich.
Na samej górze.
Nie, oni, oni są chyba w bibliotece, co?
Mhm. A to nas wy...
O kurde.
A to nas wykutasili.
<clears throat> Dobra, ale w bibliotece wiemy, gdzie są.
Ten seconds.
Ua!
Biblioteka jest, gdzie, gdzie tu mamy? Na tym, na jezioro przeskakujcie, chłopaki.
Five seconds to go.
Tak, dobrze mówię?
Dobrze.
Dobrze mówię.
Nawet za blisko bym powiedział.
Hostage location is unknown. Operation is still a go.
Ty jesteś szakalem, ty możesz już szakalować ich.
Ło, okno otwierają.
Tak?
O, i na chuj skracałeś, pajacu.
Dostał?
Skracał z prawej, tak, Jagger, a z lewej mają okno całkiem otwarte.
Czekajcie, już biegnę.
A czemu od razu siódemki nie wciskałeś? O fuck, dostałem! Jak mi ją ubezpieczałeś, stary?
Kąt.
No po drabinie wchodziłem do góry.
No ale jak wchodziłeś po drabinie do góry, to ona ci widziała skrajnie, nie?
No, a to ja nie wiedziałem, że tak mi... O, ale mi ściągnęła, kurde. I wpatruję się, po drabinie nie wchodźcie.
No już nie żyję.
Ale to nie ten, to nie ten był, co padł.
Caveira jest między oknami za ścianą.
Ona jest tutaj, tam daleko.
Nie, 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 jest między, między oknami była, wiesz?
Tam w głąb.
Jak, jak mnie ściągała.
A tutaj.
No, tu, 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 gdzie pokazywałaś teraz.
No.
Ja mam... Niby mam tego putykuczu, ale...
Ma Marcin, bo mnie wdepniesz. No i kurde, wdepnąłeś mnie. Uważaj, będzie ci.
Nie, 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 bo cię no.
Nie, nie!
Kurwa.
Miałeś inny plan?
A chuja tam.
Coś dzisiaj humoru nie masz.
No nie wiem. Nie myślałem... Wiesz co, zawsze miałem problem, żeby zobaczyć z tego wnętrza, a tu jednak ona nie miała problemu. No rzeczywiście.
Nie, to jest standardowe kryjówki. Ja się boję, że jak ja będę się wpatrywał w ten jeden cel, kurwa. Trzeba zmienić pozycję. sto procent zmiana pozycji, bo tędy nie wejdę. trzy dwa, tak? Taką mamy
Tak jak mówisz.
statystykę.
Ale roszady po tym granacie się zrobiły, jak on rzucił. O, jest! <clears throat>
One friendly operator remaining.
Dobra, czyli idę Wejsa. Gdzie on był?
Wewnątrz. Z wnętrza dostał.
Wewnątrz.
O, jest! Zdzirella.
Dobra. Jeszcze dwóch.
No, no problem, nie?
Spokojnie.
Nie no, bardzo dużo czasu.
No.
Minuta trzydzieści, no.
Zrób miksero, kserokopiarka jest po lewo. Minąłeś. Przegapiłeś kserokopiarkę znowu? Ciężko w ogóle cokolwiek ci doradzać, wiesz?
Wow.
<laughs>
Hostage found.
To jest zakładnik, o kurwa.
Oby, obydwu są w środku.
Dwóch jest tam w takim... Oby, oby dwóch są w środku.
Obydwu są w środku.
<clears throat>
Fifteen seconds left. Ten seconds remaining.
Dziura jest w ścianie, musisz uważać.
Mm.
Five seconds left.
U.
Op four eliminated all friendly.
Nie wiem, jak to nie weszło, kurwa.
<clears throat> No nie weszło, no. On był wcelowany.
Ale ja widziałem tego drugiego, mogłem wbiec. No.
Ale nie, wbiegłbyś też byś dostał. On naprawdę pilnował tych drzwi.
No. Ale może by nie miał tej samej reakcji, nie?
No, pewnie. Gdybać możemy.
A, to tak, dokładnie. Kurwa, no. Nie dam rady. Dupa ze mnie wołowa.
<clears throat>
No coś nadaje. User left your channel. <laughs>
Próbujmy, no. Nie należy się poddawać. Prawda, Marcinie?
No tak, tak. <clears throat>
Dobra, teraz będą leciały granaty do nich.
Tak? A, a wziąłeś sobie hukówki te?
You need to protect the hostage. Secure the room.
Nie, ja mam te takie dotykowe. Macie blaty, chłopaki, żeby nie było, bo będzie ktoś chciał skrócić i... Ale trochę taki wydygany byłem, wam powiem.
Kto?
Ja byłem trochę taki wydygany.
Nie wierzę.
No.
Down to ten seconds. Five seconds. Hostage location secure.
Mam barykadę, gdzie je walić? Nie, no platy są tam. Ktoś okna pilnuje u góry?
Nie.
No sobie wezmę, zaryzykuję.
Tam ktoś poszedł do Marcinka. Jest tu ktoś, kurwa, na pewno. Jest, na bank. Jest.
Marcin, co tam u ciebie?
Pierdalam do was?
Jest, jest, jest tutaj.
Le... Rozwalasz to naprawdę?
Nie, zamykam.
Wchodzą czy nie?
<clears throat>
Uuu.
Uważaj. Nas jest tu czterech, a gdzie piąty? Piąty, piąty.
Na górze.
Gdzie on jest? Aha, tam, dobra.
Gdzie to cię kurwa z dron stąd przyjechał.
Na, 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 tam jest dron, uważaj.
Oni spokojnie będą rozgrywać.
Przeklinać.
Co, co, co?
Op four has eyes on the hostage.
Odejdź ode mnie i daj mi, kobieto, spokój, a nie. Wziąłem.
Co się stało? Palą, palą. Oj, będą nas wyciągać.
Nie ruszaj się! Kurwa! Zginąłeś, zanim cię uratowałem.
Skurwysyn jebany! Kurwy jebane pedały. Flank te granaty też, kurwa, takie.
O Jezu, ale wiedział, gdzie jestem, ale mnie pocisnął.
Kto wie jakie.
Wallhacka miał na pewno, ja wam mówię.
Dwa razy strzel w niego.
Hmm.
Albo nie.
Chyba zostałem zaznaczony.
Op four secured the hostage. Friendly, last operator standing.
Jezu, co ten nas tak kosi? Uuu.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Uuu, pany, co się dzieje? Aha, to takie buty. A ten się jeszcze po wygranej mu nadstawiał, widzieliście to? Biorę aszkę, biorę dymne, zrobimy im, kurde, jezioro marzeń. Nie, klif marzeń. <clears throat> Wiecie, że jak jest otwarte okno, to komary lecą?
No ponoć.
Wiemy.
Kurde, nie, ja potwierdzam.
Need to find the hostage.
To nie jest plotka z pudelka.
Daj spokój, kurde. Z tymi komarami, kurwa. Masakra.
Dobrze, że krowy nie latają, stary.
To?
Dobrze, że krowy nie latają.
No nie dzieje się nic takiego u mnie. Kurwa, no i są na dole, a my nie mamy, kurwa, tego.
Na dole są?
No tak mi się wydaje. Nie.
Nie, są w tym, w głównej sypialni. <clears throat> W sypialni są chłopaki.
A tu gdzie łazienka, te sprawy.
Nie, nie, nie.
Ten seconds to insertion.
Dokładnie. Tam jest Jamal, nie, nie podjeżdżaj. A, to jest Z G jakiś.
Five seconds to go.
To jest dziura była, szakalu drogi.
You are clear to engage. Find the hostage and proceed to
I oni góry są, tak?
No.
extraction point.
To byśmy mogli w zasadzie od, od balkoników bijać, nie? O ile nie dostaniemy heada. Co wy na to?
No możecie.
O ile... Kurde.
Kamera to podstawa, panowie. Bez kamery ani rusz.
Kurde, żadnego nie trafiłem.
Jeden jest tu skrajnie, skrajnie tutaj, skrajnie...
Za, za, za łóżkiem na pewno jest ktoś.
No nie. Tu jest jeden.
A oni to jest w tej bibliotece? Ja będę ich widział, czy co?
Tu jest drugi.
Nie.
W bibliotece byś musiał iść do nich.
Kurwa. Nie, to ja tym snajper nic nie sięgnę.
Ładnie. Ładnie.
Kurwa.
Hostage in sight.
Gdzie widzisz typa? Ładnie.
Leży przy zakładniku na bank.
Four last operator standing.
Dobrze, posmarany.
Yy, kibel, kibel. Uła.
Ładnie to zrobiliśmy tym razem.
Op four eliminated.
Pajac.
Dobrze, dobrze.
Ale ją wyrwało. A ja tam przez ściany skanowałem. Jednak kurde drony są przydatne, strasznie.
No pewnie, że tak. Bo zeskanowałeś typa, wiadomo było, że jest za łóżkiem i, i od razu poszedł ten gazownik, nie?
Przez deski. O.
My chcemy główną sypialnię, naprawdę? <clears throat>
Nie, bibliotekę.
Dobra, zmieniam swój wybór.
Mnie tak wydaje, kurde.
Biblioteka to tam, gdzie ja nie mogłem wejść.
Każde pomieszczenie ma swój urok, wiecie?
You need to protect the hostage. Secure the room.
Ja bym, ja, ja, ja bym te...
A i tu, się, i tu siedzisz taki.
Ja bym te zewnętrzne tutaj ten, słuchajcie, zabarykadował, bo oni będą walić ze snajpery, nie?
Skrajnie widzisz tutaj. A ja właśnie nie.
Tak, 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 ja mam rację.
<laughs> Boi się, zobacz. Ale co ty z tymi oknami zrobisz, jak nie mamy kasla?
Ten seconds remaining.
Tak naprawdę to ja bym się przykitrał, przykitrał w łazience i chuj.
Five seconds to insertion. Op four has twenty on the hostage.
Albo nie, bo za gruby jestem, za wolny. No i widzę, że wszyscy patrzą w to samo okno. Kurwa, idę st- O, tu okno jest. O, tu drzwi są.
Dobra. Marcin, ty próbujesz te, tego,
Kurwa.
No.
tego, tak?
Tak.
No nie da się schować tutaj nigdzie, za skurwiela.
Zobacz, jakie sobie przycupnąłeś jak ninjas. Platy, a wy nic nie mówicie.
No bo nie wiem gdzie. Drony jeżdżą. O. Uciekaj, pajacu, uciekaj.
Hmm. A czemu, pajacu? No dobrze, czasami ty też skracasz. Ups.
Co? To ups.
Zbiłem szybkę.
Nie, nie widzę tu nikogo, Marcin, żeby wchodził. Mam kamerę. W łazience jest za to. Tu.
Ale tam jest jeden, czy wielu wchodzi?
Termit jest w łazience. Termite in the bathroom.
I, i, i idą górą, raczej będą się przebijać.
Górą, górą, górą. A, czyli tędy koło mnie.
O Jezu, ale ich idzie tutaj.
Bardzo?
No, sporo. Czterech naliczyłem. <clears throat> Od strony łazienki tam kibelka z sypialni.
Którędy? No, dwóch na pewno. Kurde, chcę, jak, chcę tego granata rzucić tam do nich, ale nie mam którędy.
O fuck! Ale mi wychwycił.
No właśnie.
Skąd termit?
Ja z zewnątrz, widzicie?
Termit z zewnątrz, tak.
Miałem przeczucie, no.
Ale na zewnątrz całkiem, czy co?
Tak, na zewnątrz całkiem z balkoniku.
trzy na trzy.
Dobrze jest, dobrze jest.
Spokojnie. Tam, Marcin, od twojej strony nie mam już kamery, także nie popatrzę.
<clears throat> O fuck. Jak go rozstrzelali.
Zajebali nam kapkana na plecach.
O, jest! A nie, to kurde, sorry. Marcin, ale bym ci nagadał.
One friendly remaining.
Kurwa, jebany pedał pierdolony.
Ale cicho.
Od schodów idzie.
Fifteen seconds.
O fuck.
Ten seconds left.
Uuu.
Lecz się.
Five seconds.
Aaaa, kurwa.
All friendlies were eliminated.
No dobra próba, no.
Mission failure.
Próbowałeś, dobrze, dobrze było.
A zostałem sam, nie? Ja się chwyciłem,
No.
No tak, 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 tak.
mówię, kurwa. Odruchowo, nie? Trudno. Jednego.
Ale mogło się, mogło się faktycznie udać troszeczkę, gdyby ten... Ja też bym się nie skapnął, że się mogę leczyć, wiesz? Nie wiem czemu, nie miałbym odruchu leczenia, jakbym był ostatni.
<laughs>
Kurde.
Bo się często tą postacią nie gra, tak? Więc...
No, no.